Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko, witamy Was w kolejnym odcinku i dzisiaj znowu porozmawiamy sobie na pytania, nie, porozmawiamy sobie, odpowiemy na pytania, które powinny zostać między nami, ale zostaną między nami i Wami.
Odpowiemy na pytania.
<laughs>
Tak się złożyło.
Tak, mamy przed sobą grę karcianą e, między nami, e, w której właśnie znajduje się aż sto pięćdziesiąt pytań. Na dziesięć z nich odpowiedziałyśmy w poprzednim odcinku.
Czyli zostało nam sto czterdzieści pytań, na które możemy odpowiedzieć.
Tak, no i jeżeli ktoś e, poprzedniego odcinka nie widział, to oczywiście serdecznie do niego zapraszamy zaraz po zobaczeniu tego. Tutaj kolejność nie ma znaczenia. No.
Tak. Także w tej grze są pytania podzielone na pięć kategorii, między nami doświadczenie losowe, a co jeżeli, szczerze i otwarcie. Każda z nas wybiera sobie kategorię, z której chce odpowiedzieć na pytanie.
Druga z nas losuje to pytanie w tej kategorii.
Losuje i zadaje tej pierwszej.
Tak. I zadajemy sobie po pięć pytań. E, mamy jakby taką jedną możliwość, aby z jakiegoś pytania zrezygnować i na nie nie odpowiedzieć, ale jeżeli zdecydujemy się na to pytanie nie odpowiadać, to wy wybieracie nam karę, którą będziemy musiały wykonać w, ko- w kolejnym czasie.
Tak.
Dobra, nie umiem złożyć dzisiaj sensownego zdania, ale mam nadzieję, że sensownie będę odpowiadała.
Dobrze, no to wybierz sobie kategorię, z której chcesz odpowiadać.
Czyli ja pierwsza.
Możesz. To chyba bez różnicy.
A co jeżeli?
A co jeżeli?
Ten kolor się do mnie uśmiecha.
Czyli na pomarańczowo dzisiaj.
Chciałam łososiowy, bo tu jest łososiowy.
A tu jest pomarańczowo, zobacz.
Nieważne.
Gdybyś została celebrytką, z czego chciałabyś być sławna?
Z dobrej relacji z mamą. <laughs> No, nie, a tak na poważnie to chyba właśnie to, co każda dziewczyna, z pracowitości, z dobrego stylu, z sensownych, fajnych wywiadów. No bo celebrytka to nie jest osoba, która wywodzi się na przykład z jakiegoś filmu, bo to już jest osoba sławna, popularna.
Tak. Z jakiegoś zawodu, nie? Nie jest piosenkarką, nie jest aktorką.
O tak, no, no, no. Tylko po prostu sławna była sławna, bo gdzieś tam kiedyś zaistniała, poszła na trzy ścianki przypadkowo i na czwartej już coś tam za, zaklikało między nią a paparazzi.
Tak.
Także chyba właśnie dobry styl, fajne wywiady, coś w tym stylu.
Dobrze, to ja teraz chcę losową kategorię.
A proszę cię bardzo. Wolałabyś umrzeć prędzej niż twój partner, czy później? Kolejne pytanie o śmierć.
Jezus, ja z tym umarcie. W poprzednim odcinku też pytano mnie o, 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 o śmierć.
O śmierć.
Czy ja... <laughs> No tak, bardzo egoistyczna odpowiedź, no wolałabym być tą drugą, nie?
Wiadomo, że trzeba sobie poradzić ze śmiercią ukochanej osoby, no ale w dalszym ciągu chciałabym żyć, nie? Nikt nie chce umrzeć przed kimś.
No czasem jest takie, nie będę w stanie żyć bez ciebie.
Jedynie taka sytuacja... No ale każdy jest w stanie żyć bez tej drugiej osoby. Po wielu perypetiach, po wielu, wiesz, dniach, tygodniach, miesiącach, ale myślę sobie, że jednak większość z nas mm, po stracie jakiejś bliskiej osoby może się otrząsnąć i dalej po prostu żyć.
Myślisz?
Ja wiem, że to jest bardzo egoistyczna odpowiedź, no ale chyba taka bardzo prawdziwa i życiowa.
No nie, no to ty masz odpowiedzieć na to pytanie szczerze, więc odpowiedziałaś szczerze.
Tak.
Ja pewnie też wolałabym być druga, ale zdaję sobie sprawę z tego, że wiele osób wolałoby pójść pożegnać się z tym światem w pierwszej kolejności.
Jestem, jestem ciekawa waszej odpowiedzi, bo to jest takie pytanie na poważnie.
Znam takie osoby. No.
I jestem ciekawa waszego zdania w tym temacie. Czy wolelibyście być tymi pierwszymi, czy drugimi? No, takie na poważnie pytanie.
Okej, teraz ja muszę wybrać i wybieram doświadczenie.
Ach, ty doświadczona kobieto nasza.
Ja nie wiem jeszcze, czy jestem doświadczona, się okaże, jak odpowiem na to pytanie.
<laughs> Czekaj, bo szukam tej kategorii. O, jest, na niebiesko się świeci. <laughs>
Ciężkie, trudne?
Nie.
Szczere?
Znaczy, my mamy i w tym odcinku, i w poprzednim mamy jakieś takie bardzo podobne te pytania.
Aha.
Jakie było najbardziej żenujące zadanie zawodowe, które kiedykolwiek musiałaś wykonać?
Najbardziej żenujące zadanie zawodowe. No było kilka takich żenujących filmów pewnie.
Pamiętam,
No ale co pamiętasz?
pamiętam jak kiedyś w piżamie chodziłaś po galerii handlowej.
Tylko to mi się podobało. <laughs> To nie było żenujące.
<laughs>
Ale pewnie były takie żenujące rzeczy.
No to okazało się, że nie było takiej rzeczy, bo jakby coś było naprawdę żenujące, to myślę, że o tym byś pamiętała.
To bym pamiętała.
I nawet jeżeli zrobiła, zrobiłyśmy, zrobiłaś coś głupkowatego, to po prostu nie wywarło to na ciebie jakiegoś dużego wpływu. Puściłaś to w niepamięć, więc...
Może tak być. No bo ta piżama mi się podobała. Dla wielu mogłoby się wydawać, że to coś żenującego, ale dla mnie to było super doświadczenie.
Mhm. Czy ktoś pamięta ten odcinek, w którym Paulina chodziła w takim pajacyku po galerii handlowej? <laughs> Dobrze, to ja bym chciała losowe, no.
Poszukam głębiej. Wolałabyś być najzabawniejszą czy najmądrzejszą osobą w tym pokoju?
W tym pokoju? <laughs> Najmądrzejszą już jestem, to mogę być najzabawniejszą.
Ha, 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 jasne.
<laughs> W tym towarzystwie naprawdę zawsze dobrze się bawimy i fajnie, jak jesteśmy zabawni, więc mogłabym być tą najbardziej zabawną, bo my w tym towarzystwie bardzo lubimy się śmiać, żartujemy sobie, dokuczamy sobie.
Mhm. Nie, to prawda, no.
E, wiecie, jesteśmy tacy ironiczno-sarkastyczni czasami, zadziorni, tak, ale to wszystko z takim przymrużeniem oka.
Zadziorni.
Wiemy, że każdy z nas żartuje. Jak się kłócimy, to na poważnie i też wiemy, kiedy się kłócimy na poważnie, więc mogłabym być najzabawniejszą osobą w tym towarzystwie, byłoby jeszcze zabawniej.
Fajnie, tak.
Bo najmądrzejsza już jestem przecież, nie? Powtórzę to drugi raz.
A co jeżeli?
<laughs>
Czy ja już to wybierałam? Nie, już to miałam. Więc teraz może między nami.
Między nami. I to jest ten kolorek, który chciałaś wybrać.
Tak.
Czy snujesz plany w przy-, na przyszłość, w których mnie uwzględniasz?
<laughs>
Podziel się <laughs> kilkoma! Czy ten duet jeszcze chwilę potrwa? Czy tutaj Paulina ma jakieś inne plany? Teraz się tego dowiemy.
No uwzględniam. No.
Karty na stół!
Uwzględniam, dobrze się z tobą bawię, fajnie mi się z tobą pracuje, no pracujemy już razem prawie dziewięć lat, tak? Więc no mam nadzieję, że nasza kariera się...
Dziewięć i troszkę, dwa tysiące piętnaście. Mamy dwadzieścia cztery, więc dziewięć lat i troszkę.
No, zaraz będzie dziesięciolecie.
No.
Na dziesięciolecie przydałoby się zrobić coś grubego, także tak, uwzględniam cię w planach, musimy coś wymyślić na dziesięciolecie naszego kanału. Ale tak prywatnie, no to chcę założyć swoją rodzinę i jak już założę swoją rodzinę, to pewnie też będę ich zapraszać na nasze imprezy. Może będę robić święta i też cię będę w tych świętach uwzględniać, także no tak ciężko byłoby mamę odciąć.
<laughs> Nie dałabym się. Bo jak to ktoś powiedział, nie odcięłam jeszcze pępowiny, więc nie będę jej odcinać.
Nie dałabyś się odciąć.
<laughs>
Okej.
Też tak, no, tak troszeczkę jeszcze w takim włosku ta pępowina jeszcze tak jest, tak, tak na tym takim...
Tak troszkę, no, taka cieniutka żyłeczka. <laughs>
<laughs> Jeszcze, jeszcze jest. Dobrze, to teraz ja wybieram kategorię doświadczenie.
Oj, ty doświadczona kobieto.
A ty też miałaś trochę doświadczenie, nie?
Nie, przed chwilą.
Między nami.
Jaki jest twój zły nawyk? Oj, kilka by takich było.
Niewyrabianie się na czas, czyli spóźnianie, to jest zły nawyk.
No jest.
Jest to zły nawyk. I to jest taki zły nawyk, z którym naprawdę bardzo chciałabym walczyć. I też zły nawyk inny to zostawianie papierków. Ja coś zjem i zostawiam papierek w tym miejscu, w którym jem. I dopiero po godzinie, po dwóch Mimo tego, że już obeszłam dom pięć razy, to dopiero po godzinie czy po dwóch ten papierek wyrzucam do śmieci.
Albo wrzucanie też na przykład y, czegoś do zlewu. I to coś to może być właśnie jakaś folia po kurczaku. Albo yy, herbata zrobiona, zaparzona i wyrzucona do...
No. Nie do kosza, tylko do zlewu.
Tak. A najbardziej to mnie wkurzają łupinki z jajka.
Do zlewu.
Tak. I to nie jest sprzątane, wiecie o co chodzi? To po prostu tam w tym zlewie zostaje i tak jakby ktoś liczył na to, że w magiczny sposób to zniknie.
To zniknie.
Ja potem przychodzę, muszę coś w tym zlewie zrobić i patrzę, łupinki, folia z kurczaka i herbata. I jeszcze na to kawa, <laughs> fusy z kawy. Mówię, no co jest grane?
Tak, to jest taki zły nawyk, tak.
No.
Tak. Dobra, skończmy już o tych złych nawykach.
No, tak, gorzej. Przestańmy już. Ja poproszę losowe.
Wymień trzy osoby, które wybrałabyś, aby przetrwać apokalipsę zombie.
No tata Kevin, ty. Krótko. <laughs> Krótko i na temat. Nie, ale tak serio, to jakbym jeszcze mogła tą naszą rodzinę jakoś podzielić, tylko nie kogo by tutaj wyeliminować, ale jeszcze bym wzięła wujka Wojtka.
Bo?
Bo jest taką złotą rączką.
Aha.
Zrobił mi ściankę na imprezę, potem coś tam jeszcze, jak żadne z nas nie miało pomysłu na to, jak wybrnąć z sytuacji, on miał plan. Więc to jest taka osoba, która chyba pomogłaby mi przetrwać bardzo.
Ale ja myślę, że tata, gdyby tylko miał więcej czasu, to też by ci to wymyślił. Tata też jest taki, wiesz, złotorączkowy.
Tak, tata też, tak, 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 tak.
Też jest jeszcze z tego pokolenia facetów, którzy potrafią dużo zrobić, dużo wykombinować, wiesz.
No, no.
Nie boją się młotka, śrubokręta i śrubki. No to nie wiem, kogo byś miała wyeliminować na poczet wujka Wojtka, to ja już bym wolała, żebyś wzięła tatę. <laughs>
Ale dlaczego miałabym wyeliminować tatę? Dlaczego myślisz tylko o eliminacji taty?
Bo powiedziałaś, że musiałabyś to jakoś, wiesz.
Kogoś bym musiała wyeliminować, no ale przecież jakbym miała ze sobą na przykład trzech sprawnych mężczyzn.
No.
<laughs>
Tego nie brałam pod uwagę. <laughs>
No tak, nie brałaś pod uwagę wykopania ciebie.
No nie.
Nie no, ale myślę, że w naszej trójce byśmy sobie poradzili. Czwórce. Czwórce.
<laughs> Dobra.
To jest oczywiście pół żartem, pół serio, kochani. Nie wykopałabym mamy w życiu.
Nie dałabym się wykopać. Szczerze i otwarcie, dajesz.
No i okej.
Najwyżej nie odpowiem.
Wymień pierwsze trzy pozycje z twojej listy życzeń. <laughs>
Bo to zabrzmiało groźnie. <laughs>
No wiem. Wymień pierwsze trzy pozycje, ale tu mamy listę życzeń.
Z twojej listy życzeń, ale co to mają być za pozycje na przykład?
A ja nie wiem przecież...
Aha, coś, co chcę po prostu.
Może jakieś życzenie, no.
Coś, co chcę.
Czy twoim życzeniem może być też wyjazd na all inclusive na miesiąc, ale
No, rozumiem. Wymień trzy z twojej listy życzeń.
Tak, trzy pozycje. <laughs> Ile to jeszcze razy przeczytasz?
Ym, chciałabym mieć takie konto bankowe, które samo się uzupełnia w grube pieniądze. To jest taka moja lista życzeń.
Okej.
Chciałabym to. Chciałabym, żeby te pieniądze na tym koncie, mimo tego, ile wydaję, to one zawsze po prostu wracały, były i, i żebym się nie martwiła w ogóle o pieniądze. To jest taka moja lista życzeń. Tak chciałabym je cały czas mieć. I niekoniecznie wydawałabym na jakieś głupoty, na jakieś deperele, d- deperele, <laughs> duperele, ale po prostu chciałabym mieć taki komfort życia, komfort takiego myślenia, że niezależnie co by się w moim życiu stało, niezależnie jakby mi się powinęła noga, czy cokolwiek by się wydarzyło, to te pieniądze na koncie są.
Okay. Dom, auto, wakacje. <laughs> D P D. Mhm.
To jest taka moja lista życzeń.
No, co jeszcze?
Ehm, tak.
Bo to są trzy, a to na razie jedno, nie?
Moja lista życzeń. Chciałabym, żeby osoby mi bliskie nigdy nie chorowały i żebyśmy byli nieśmiertelni.
No.
<laughs>
A takie bardziej realne życzenia?
A po co mi realne życzenia? Realne życzenie mogę sobie spełnić, a to są takie nierealne życzenia.
Umiesz sobie spełnić wszystkie życzenia? No to jakie, jakie chcesz sobie spełnić życzenia?
Jest
Wymienić furę.
<laughs> wymienić furę i pojechać do Stanów.
O, no i proszę, łatwiej to spełnić.
No ale nie wiem, czy trzeba brać pod uwagę takie życzenia.
No bo jak? No bo na przykład jak będziesz dążyć do tego, żebyśmy wszyscy byli nieśmiertelni?
Nie wiem, jest taki film, Nieśmiertelni.
Ale tak, ale możesz dążyć do tego, żeby do tych Stanów polecieć w przeciągu następnych pięciu lat.
Mogę.
I możesz mieć takie życzenie na liście, że w przeciągu pięciu lat chcę być w Stanach.
Tak.
I choćby nie wiem co, zrobię wszystko, żeby zarabiać i być w Stanach.
Tak. Dobra, czyli, czyli zeszło, zeszliśmy na ziemię, tak? I teraz mam mówić o życzeniach takich typowo do spełnienia. No to, no to y, chciałabym wrócić do swojej głowy sprzed czterech lat.
Życzeniowych, no. A co było w twojej głowie cztery lata temu?
Y, bardziej o siebie dbałam, byłam taka bardziej, bardziej skupiona troszeczkę na tym, co dla mnie jest dobre.
A teraz się nie skupiasz?
A teraz jem, co jest niezdrowe, na przykład.
Aha, w ten sposób.
Nie uprawiam sportu, nie ruszam się, chodzę tylko na spacerki z psami, a kiedyś, wiesz, zajęcia, stretching, zdrowy kręgosłup, wyciskanie sztangi. I to wszystko sprawiało, że czułam się dużo lepiej, miałam dużo więcej energii, czułam się dużo lepiej, młodziej, wspaniale, lej. <laughs> No. I chciałabym, i chciałabym wreszcie znaleźć czas na czytanie tych wszystkich książek, które kupiłam. Oto mam więcej tych list, tych, tych życzeń.
Okej, to może jedziemy dalej.
Dobra.
Szczerze i otwarcie. A niech będzie.
Ta? Może być ta?
No, może być?
Z jakim stereotypem w pełni się utożsamiasz? Stereotyp żony, czyli wiesz, taka w domu, niepracująca zawodowo, skupiająca się na dzieciach i wychowaniu. Chyba o jakiś taki stereotyp chodzi. To ty jesteś stereotypem, czy jesteś stereotypem influencerki? Czy jesteś stereotypem narzeczonej?
Chyba nie. Nie.
Czy jesteś
Ja jestem bardzo niesztampowa.
stereotypem córki?
Mogę być stereotypem córki.
Jesteś stereotypem córki.
Mogę być stereotypową córką, tak.
Tak.
Rodzice coś poproszą, zrobię. Tak jak ma być w rodzinie, <laughs> tak jest w rodzinie. Święta razem. Tak, rodzice na pierwszym miejscu. No, chyba jestem stereotypową córką.
Teraz już chyba na drugim troszeczkę.
No tak, teraz już bardziej na drugim, zdecydowanie. Natomiast i tak jakby bierze się was mocno pod uwagę, liczy się tam i ze zdaniem, i w ogóle z obecnością i no raczej jestem stereotypową córką.
Liczysz się. Mhm. No dobrze, no i super. To ja chcę... A co jeżeli?
A co jeżeli mogłabyś rozwiązać jeden problem światowy? Co by to było?
Tych problemów mamy kilka, prawda?
No, kryzys ekologiczny, wojny.
Głód.
Ale chyba ta ekologia jest tak najbliżej twojego serca, co?
Chyba tak, chyba tak. Ja strasznie cierpię gdzieś tam w środku, jak słyszę, że jakiś gatunek owada, ym, zwierzątka wygina, wyginie i nie ma go już.
Umiera. <laughs>
<laughs>
Ginie śmiercią nienaturalną, przyspieszoną.
Tak, tak. Strasznie chwytają mnie za serce też ym, te wszystkie rzeczy, które się dzieją w Afryce, czyli te słonie, które są zabijane dla kłów, nosorożce i, i tak to wszystko mnie jakoś tak boli.
Topniejące lodowce.
Topniejący lodowiec, tak ja się tym bardzo martwię, że tam są jakieś gazy, które będą się ulatniać i, i tak, to, to, to wszystko mnie martwi.
Dziura ozonowa.
Ja może nie jestem aż tak bardzo w temacie, może tym nie żyję tak na co dzień, ale gdy tylko taka informacja do mnie dochodzi, to po prostu zatrzymuję się na niej, analizuję ją i z tego powodu jest mi tak bardzo smutno i przykro. I martwię się tym, jaką ziemię zostawimy swoim wnukom.
O, co, poleciało? Coś mocnego? Dawaj.
Opowiedz o swoim pierwszym pocałunku.
O, to było super. E, pierwszy pocałunek e, mój i Kevina to był. E, bo mówimy o takim, nie, że takim, tylko takim prawdziwym po francusku pocałunku, pełnym namiętności, uczuć i miłości. E, no to, to było równo po miesiącu, odkąd pierwszy raz zaczęliśmy ze sobą w ogóle pisać.
Pisać zaczęliśmy osiemnastego września, a pierwszy pocałunek był osiemnastego października i ten osiemnastego października to jest jakby taka umowna data rozpoczęcia naszego związku. No bo wtedy się wydarzył pocałunek, więc coś takiego rewolucyjnego, namacalnego, tak.
Namacalnego, coś do czego możecie się odnieść, nie?
Tak, więc, więc tak. I siedzieliśmy sobie na ławce, ja byłam w bluzie Kevina, e, siedziałam sobie nóżkami na nim, gdzieś tam niedaleko przystanku, bo on e, zbierał się powoli do domu. I tak jakoś, no, patrzyliśmy na siebie, było romantycznie i w ogóle, no i nagle mnie pocałował i mi się to spodobało i odwzajemniłam ten pocałunek. No i później poszedł do domu i ja się zapytałam, czy jesteśmy razem, on powiedział, że nie wie. <laughs> Naprawdę, naprawdę myślałam, że da mi kosza. I miałam takie, okej, jak ty nie wiesz, to spadaj, nie odzywałam się do niego chyba dwa dni. A on pisał, że hej, nie, przepraszam, to było głupie, co zrobiłam, co powiedziałem, jak chcę z tobą być, coś tam. Przemyślał sobie chłop sprawę, tak? <laughs> Musiał się z tym oswoić, bo Kevin to była taka e, jakby nieokiełznana dusza. On często się całował z dziewczynami, randkował, flirtował, z kilkoma naraz po- potrafił się spotykać. No i trochę go...
I tak nie wiedział, czy ma się już ustabilizować.
No, totalnie, chyba nie chciał tego tak naprawdę, ale poczuł jednak, że to może mieć sens. I no, to tak w sumie się fajnie z tym czuję, że tak wcześniej się nie dawał za bardzo usidlić. Ja go usidliłam <laughs> jakimś sposobem i do teraz jesteśmy razem. dziewięć lat, nie, osiem lat? osiem lat chyba. Prawie, więc no tak wyglądał mój pierwszy pocałunek. Był naprawdę bardzo romantyczny i było super i były motylki w brzuchu i w ogóle miałam wrażenie, że w ogóle motylki wokół nas fruwają. No później było trochę gorzej, <laughs> bo dał mi kosza, tak jakby. Ale później sam jakby przyszedł, więc no.
Pięknie, piękna historia. Ech.
Dawaj też może między nami, co?
No Jezu, no dobra, no.
O, którego z moich przyjaciół nigdy nie lubiłaś? Nigdy nie lubiłaś. No tutaj. Którego z moich przyjaciół nigdy nie lubiłaś? To tak chyba bardziej w podstawówce, że miałam jakieś koleżanki, z którymi nie bardzo chciałaś, żebym się kolegowała. Typu Natalia.
No ale one nie były twoimi przyjaciółkami.
No nie, ale spędzałam z nimi czas, mimo tego, że wiedziałam, że to dla mnie średnio dobre rozwiązanie. I wtedy miałaś takie coś, zostaw je! <laughs>
No pamiętam, że, do, że, że było. To, to chodziło o nią?
No.
No to o nią chodziło. <laughs> Pamiętam, że było coś takiego, że, że uważałam, że ona jest właśnie fałszywa i taka
No i mówiłaś, że mam tego nie robić, no a jednak to robiłam, nie?
nie do końca dobra dla ciebie. No.
To bardziej właśnie te czasy takie dziecięce, no bo teraz kogo ze znajomych?
A tutaj masz, masz super znajomych. Nie mam się o co przyczepić, jeżeli chodzi o, o nich.
To takie pytanie bardziej chyba dla nastolatków, no bo w życiu dorosłym, no to raczej się już nie obracamy jako świadomi ludzie po prostu wokół niefajnych osób, nie?
No, chyba tak. Dokładnie.
No chyba że Ktoś ma ciężkie towarzystwo, ale ktoś też, kto ma swoje problemy, nie będzie grał ze mną w taką grę.
No właśnie. Nie, to akurat pytanie, to pytanie było głupie. Takie nie na czasie.
Ale nie, bo słuchaj, bo my odpowiadamy na te pytania między sobą, ale na przykład jakbym zapytała się Kevina, czy jest ktoś z moich przyjaciół, kogo nigdy nie lubił, to może coś innego powie.
No. Aha. No ale, ale nie ma takiej, takiej, takiej ewentualności, więc...
Tak. No ale nie pytamy Kevina, więc...
To ja wybiorę kategorię między nami.
A między nami jest na przykład tutaj. To jest pytanie całkiem na poważnie. Grubego kalibru bym powiedziała, rozkręcamy się, kochana. Czy masz ze mną fantazję seksualną?
Nie.
<laughs> Uff. <laughs>
Dobra.
Ja też chcę między nami.
Dajesz, dajesz.
Ja też chcę między nami w takim razie.
Dobra, to mam między nami. Ja pinkola, ale to naprawdę aż tak?
No nie wiem, ty mnie pytasz? Ja sobie te pytania wybrałam?
Ja nie wiem, czy ja chcę to wiedzieć, no ale dobra, powiedzmy, że jesteś dorosła, to mogę.
No.
Oglądasz pornografię? Kiedy ostatnio to robiłaś?
<laughs> Czułam w twoim głosie zawahanie.
No bo się zawahałam, nie? Tak nie do końca.
<laughs> Nie do końca chcesz wiedzieć?
No ale nie no, z drugiej strony...
Mm, nie, tak zupełnie serio, nie mam problemu, żeby na to pytanie odpowiedzieć. Nie oglądam pornografii, bo mnie to nie jara. Ja sobie wolę włączyć jakieś romansidło i mnie bardziej ta scena nakręca. Jeżeli mam coś takiego, że chcę się nakręcić jakoś tak, tak, jakieś emocje, cokolwiek, to ja wolę zobaczyć jakieś erotyczne sceny, takie niedopowiedziane, takie ze smakiem w jakimś filmie.
Mnie też. Poczuć klimat. <laughs> Gdzie są emocje, nie tylko fizyczność.
Tak, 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 mnie to w ogóle nie rusza. Ja mogę na to patrzeć trzy godziny i no okej, jest ten kontakt, tak, no ale...
Mnie też.
A jak są emocje, tutaj on ją rzuci, ona go podrapie, ona go pocałuje, on ją, z, z nią się...
Emocje. O, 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 o. I, i niekoniecznie musi być cokolwiek pokazane, nie?
Tak! Często sposób...
Może trochę ciała, może kawałek biustu, może trochę pupy.
No, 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 no.
I to wystarczy, nie? I to wystarczy.
Jak się spinają pośladki u mężczyzny. <laughs>
<laughs>
To jest to. To, to jest to właśnie.
Też...
Także pornografii nie oglądam, natomiast no filmy i seriale non-stop cały czas, więc powiedzmy, że dość często w tych filmach i serialach są takie sceny, ale to też nie jest tak, że nie wiem, chodzę potem <laughs> nakręcona, no bo jak oglądamy po prostu film, żeby go zobaczyć, to też, no, to wszystko zależy od miejsca, czasu i jak sobie leżę wieczorem z Kevinem w łóżku i zobaczę sobie taki film, to pewnie mam inne uczucia niż jak jadę w autobusie <laughs> albo w pociągu i akurat jest jakaś scena. My tak raz miałyśmy, pamiętasz? Puściłyśmy sobie takie typowe romansidło i w tym romansidle po prostu co dwadzieścia minut, a trwał trzy godziny, była jakaś scena erotyczna i my... <laughs>
My już to po prostu tak na śmiech brałyśmy, nie?
Przy, przy, tak, co się dało, to przewijałyśmy. <laughs> Tam potem jeszcze za nas jacyś ludzie się wyglądali, to po prostu było. No.
Miałyśmy przy tym niezły ubaw.
Tak, więc zdecydowanie no nie, nie czułyśmy tego, co czułybyśmy w domu w łóżeczku przy partnerze.
Oglądając ten film, dokładnie. Jaką chcesz ty kategorię?
Ja już wybierałam. Teraz ty.
Aha, to gorzej. <laughs> Ym, między nami?
Znowu? No dobrze.
Aha, bo to teraz było.
No, to nie wiem. No, co uważasz? Dobra, ja podpatrzę, żeby to było coś. Bo o, no trendy w modzie. To już chyba wystarczy, nie?
A ty teraz wybierasz dla mnie pytanie?
Hmm?
Ja nie wiem, czy to jest sprawiedliwe. Piszcie w komentarzach, czy to jest sprawiedliwe, czy tylko podkręca vibe tego odcinka. Mogłabym tutaj y, ten mm, zgłosić sprzeciw. Sprawdzę, czy go <laughs> zgłoszę, czy nie. Ale jedziesz w kategorii między nami.
Tak, tak. Nie, nie wiem. Opowiedz o swojej pierwszej dziewczynie lub chłopaku. No oczywiście bez imienia i nazwiska, tak?
Ósma klasa.
Mhm.
Szkolna potańcówka.
Okej.
Dostałam karteczkę. Będziesz ze mną chodzić?
A! Powiedziałeś, że tak?
Napisałam karteczkę tak. Podałam ją koleżance.
I trafiła do niego, czy ją ukradła?
Ona nie, ona poszła z tą karteczką do niego. On przeczytał tak i poprosił mnie do tańca. I tańczyliśmy. To on, to ja.
O kurde, w ósmej klasie? Takie rzeczy?
Tak było kiedyś w ósmej klasie, kochani.
To hardkorowo ci powiem.
No.
Hardkorowo.
I przez tydzień chodziliśmy.
Tylko przez tydzień?
Potem nam się znudziło, no.
A.
<laughs>
No bo ileż można łapać za bioderko tylko, nie?
No. A może to była siódma klasa?
I to serio twój pierwszy chłopak?
No tak sobie...
No a co robiliście przez ten tydzień? Kojarzysz na przykład, nie wiem, zabrał cię na jakieś lody albo gofry, coś?
Nie. Nie, tylko chodziliśmy tylko w szkole.
A.
To może to było jednak, to może to było jednak wcześniej, bo nie sądzę, żebym w ósmej klasie <laughs> chciała tylko tańczyć na potańcówce w szkole.
Hmm. Chciała tylko... Nie wiem.
Tak to zapamiętałam, ale może okazać się tak, że moja...
A teraz on do ciebie napisze i ci powie, Kasia, kłamałaś. <laughs> Byliśmy jeszcze tam i tam.
Nie pamiętam, nie, chyba nie. Nie, to była tylko taka szkolna. Ale całkiem możliwe, że to, że to było w ósmej klasie, to, to trochę przesadziłam, bo kurczę, może to było w szóstej klasie albo coś w tym rodzaju.
A pierwszy pocałunek? Chyba nigdy o tym nie gadałyśmy.
Ale tutaj było tylko opowiedz o swojej pierwszej dziewczynie i chłopaku.
No ale... Mm, ale ja powiedziałam...
Pamiętam tą historię i tam się nie całowałam. Koniec!
Zamykamy temat.
Ale
A może będzie tu pytanie jeszcze o pierwszy pocałunek, to wtedy coś powiem na ten temat może.
ja już go miałam.
No to trudno, przepadło. <laughs> No trudno, przepadło.
Wiesz co, to jest nie fair.
Trudno.
Bo ja powiedziałam, że mój pierwszy pocałunek to nie... A mogłam powiedzieć o takim? Tylko powiedziałam o prawdziwym. A ty też... Ach, dobra, nieważne.
<laughs> Każda ma prawo do odpowiedzi w takim zakresie, w jakim chce. Więc ja tutaj na pytanie odpowiedziałam, nie będę rozwijać tematu.
Fajne. Ta os- no, musimy chyba częściej wybierać między nami. I...
Ale tych pytań nie jest za wiele. Chociaż trochę jeszcze jest.
Trochę jeszcze jest, także na pewno z jeden odcineczek jeszcze nagramy. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście dajcie znać. I znowu nie było hardkorowych pytań, więc nie było też rezygnacji z jakiegoś pytania.
I ja teraz mam pytanie do Was, kochani widzowie. Czy jest może inna wersja między nami, bardziej hardkorowa?
No.
Wiecie, chodzi o to, że Wy już to macie, Wy już na te pytania odpowiadaliście i Wy wiecie, że są...
No ale tutaj są na przykład fajne pytania.
To my po prostu na nie nie trafiamy?
Mhm.
Ale jeżeli macie grę taką albo podobną z takimi mocniejszymi pytaniami, yy, z którymi byłoby po prostu więcej zabawy, to dajcie nam znać. Na pewno taką grę kupimy i nagramy odcinek.
No bo na przykład tutaj jest fajne. Powiedzieć czy nie?
No powiedz, ale nie musimy na nie odpowiadać.
Fałszywe pierwsze wrażenie, które ludzie odnoszą o tobie. Ja mam kilka na przykład takich fałszywych pytań, e, czy wrażeń, które ludzie o mnie odnoszą.
No, to może być takie, no.
Tutaj znowu coś o seksie. Także tam jest dużo fajnych pytań i ja myślę, że następnym razem powinnyśmy powybierać pytania, a nie losować.
Ale jak powybierać?
No, że ja tobie, ty mi.
Aha, no dobra. Dobra, to w następnym odcinku będzie zmiana zasad. A teraz już kończymy, żegnamy się z Wami. Subskrybujesz?
Tak, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale i córko.
O matko, papa kochani.
Bajo.